Op! O, był liść. Dobrze. Jeszcze trochę.
Ale by było, jakby to ten.
Chodź tu trochę wyżej, za nisko mi uciekłeś. Uwaga, rzucamy.
Też sobie o tym pomyślałem.
O kurde. Za szybko zacząłeś kręcić, najpierw rzucić musimy.
No gorzej jeszcze by było wtedy, gdyby drugi też by chciał.
Najpierw rzucamy.
On się jednak schowa.
Wędkę, trzymaj, mocno. I op. O, pięknie. Dobra, w liście, kręć. Fajnie by było, jakby ugryzł jak. O, kręcimy, kręcimy.
Może liście?
O, liścia mamy. Piękny połów.